Prawda jest taka, kiedy się nie oszukujemy, że największy problem, jaki mamy w firmach, w zarządzaniu sprzedażą, motywacją, leadershipem, w ogóle z naszymi pracownikami, polega na tym, że po prostu inwestując nawet pieniądze w szkolenia, inwestując w tą wiedzę merytoryczną, mamy prawie dziewięćdziesięciodziewięcioprocentową pewność, że nic z tego nie będzie. Dlaczego? Dlatego, że kiedy nie masz jednego z czynników, który musi zawierać w sobie szkolenie sprzedażowe, motywacyjne, jakiekolwiek inne, jeżeli nie masz jednego z tego czynników, jeżeli on nie występuje, a w większości przypadków nie występuje, przepalasz przez to pieniądze. Czas w końcu to zrozumieć i czas w końcu odnieść się do faktów, a nie do opinii. Rozwiązanie jest bardzo proste, jeżeli rozumiemy psychologię behawioralną, kiedy rozumiemy zasady sportu zawodowego i koncepcję uczenia się ludzi. Dlaczego? Dlatego, że popatrzcie, wiedza, którą masz dostęp, czyli wiedzę merytoryczną, programy, strategie, koncepcje, jakiekolwiek nazwy, przecież my wiemy w sprzedaży, w zarządzaniu, w leadershipie, w czymkolwiek, wiemy, że mamy masę różnego rodzaju metod. Tylko problem jest taki, że te same metody, one nie działają. Muszą zawierać w sobie element tego nośnika, który sprawi, że uczeń, student czy osoba, która się uczy tych metod, ona po szkoleniu będzie chciała to wykorzystywać w praktyce, będzie chciała to robić. To jest ta różnica. Czyli ty możesz wziąć dzisiaj trenera, możesz wziąć dzisiaj zespół, który ci przekaże kapitalnie wiedzę, ale jeżeli człowiek po tej drugiej stronie nie będzie chciał tego wykorzystać, nie będzie chciał tego przetrenować, nie będzie podjarany tym, żeby to sprawdzić, w teo- tę teorię sprawdzić w praktyce, to nic z tego nie będzie. Twoje pieniądze, moje pieniądze zostaną przepalone po prostu tylko i wyłącznie na fajne zagadnienie, które nie daje rezultatu biznesowego. Ale nie musi tak być. Czas w końcu, żebyś sprawdził, sprawdziła to, czym się zajmuję i dlaczego warto na przykład byłoby na to zwrócić swoją uwagę. Kiedy byłem siedemnaście razy z rzędu najlepszy w swojej organizacji, zadawano mi pytanie, co ty takiego, chłopie, robisz, co ty takiego umiesz, że inni, pomimo że mają te same szkolenia, mają tą samą wiedzę, rozumiesz, wy jesteście jako zespół lepsi. Dlaczego? Bo zrozumiałem pewną sekwencję, która musi występować w ramach nie tylko przekazywania wiedzy, ale też w ramach rozwoju, jak to wprowadzać w praktyce. Dlaczego mam prawo, żeby o tym mówić? Kiedy byłem zawodowym sportowcem, reprezentowałem nasz kraj na Mistrzostwach Europy. Nauczono mnie, że wiedzę należy dzielić na elementy gry. Kiedy byłem handlowcem, potem menadżerem, dyrektorem sprzedaży, nauczyłem się, że są dwa rodzaje wiedzy. Ta, którą nie warto stosować i tę, którą musimy zacząć stosować w praktyce, żeby dowiedzieć się, czy ona w ogóle ma jakiś swój sens. I dzisiaj, mając syna, który ma siedem lat, zespół sprzedaży, który pielęgnuję, uczę ich cały czas, w jaki sposób mają nie tylko zdobywać wiedzę, ale w jaki sposób mają inspirować się tą wiedzą do wytwarzania jej, do realizacji w praktyce. Dlatego mój syn, mając siedem lat, dziesięć miesięcy temu rozpoczął swoją przygodę z szachami. Dzisiaj jest najlepszym szachistą w Polsce w swojej kategorii wiekowej, dwunasty na świecie. Zespół handlowy, który tworzymy, wytwarza niesamowite wolumeny sprzedaży. sprzedaży. Nieważne, czy to są nasze firmy, czy to są firmy, z którymi współpracujemy. Dlaczego? Dlatego, że znamy Przepis na to, w jaki sposób nie przepalać tych pieniędzy.
Dlaczego pozwalasz przepalać pieniądze? Niedobrze.
Dlaczego to wideo? Dlatego, że mam już dość pitolenia. Nie rozumiem, dlaczego, jeżeli mamy coś sprawdzonego, mamy coś, co działa, mamy coś, co jest zero-jedynkowe, coś, co jest miarą prawdy, czyli wynik, który daje nam rezultat tego, co robimy. Nie rozumiem, dlaczego ludzie dalej i wciąż o tym nie mówią. Jest to jeden z na, dla mnie z największych skandali edukacyjnych w naszym kraju. Dlatego ja Cię dzisiaj zapraszam, żebyś mnie sprawdził, żebyś sprawdziła że cały nasz zespół, żebyś sprawdził, co mamy do powiedzenia, dlaczego to tak robimy, żebyś stanął obok ludzi, firm, które już dzisiaj mają niesamowite wyniki, rezultaty, dlatego, że wiedzą, co wprowadzić, wiedzą, jak mają tego pilnować i teraz jak przede wszystkim dalej inspirować ludzi w swoich, w tym, żeby oni chcieli to realizować i używać w praktyce. Dlatego, że genezą tego, czego uczymy, jakby świadomością tego, o czym głosimy i sercem, pragnieniem tego, co jest w nas, jest to, że my chcemy Tobie pokazać, dlaczego współpraca z nami, tego się nie boimy, ma być dla nas obydwu niesamowitą korzyścią. Dlatego co możemy zrobić? Zaróbmy razem pieniądze, używając faktów, a nie żyjąc opiniami tego, co być może jest prawdziwe. Ale zacznijmy używać faktów tego, co przynosi nam, Tobie i mi, Twojej i mojej organizacji pieniądze. I o tym chciałbym z Tobą pogadać.